Dzień dobry, moi drodzy. Zapraszam Was do wysłuchania mojego krótkiego komentarza w sprawie, która dość niedawno rozogniła internet. Otóż prezes Kaczyński zapowiedział, że planuje on rewaloryzację świadczenia 500+, które po wyborach ma wynosić już 800 zł. No i ten sam prezes jeszcze dość niedawno wspominał, że nie planuje podnosić 500 plusów, ponieważ takie działanie mogłoby okazać się proinflacyjne. Po tej zapowiedzi internet zapłonął od komentarzy wkurzonych ludzi, którym nie uśmiecha się perspektywa życia w Wenezueli nad Bałtykiem. Natomiast jak to się stało, że prezes Kaczyński, świadomy tego, że rozdawanie zasiłków jest proinflacyjne, jak to się stało, że on tak nagle zmienił zdanie? I niektórzy, na przykład Dziki Trener, są zdania, że tutaj chodzi po prostu o przekupywanie ludzi ich własnymi pieniędzmi. Ja myślę, że niestety nie tylko. Na początku zastanawiałem się, co tu się do diaska wyrabia. Przecież Kaczafi sam mówił, że podniesienie 500 plusów nakręci inflację, to dlaczego on chce to robić? I tak później nastał taki aha, moment realizacji. Efekt Cantillona. Ci z Was, którzy nie wiedzą, jak działa inflacja i kto na niej zyskuje, niech sobie wyszukają, sięgną do źródeł www.google.pl albo chat GPT. Kto zyskuje na inflacji? Na inflacji zyskuje państwo. Państwo zyskuje na inflacji na wiele sposobów i takie praktyki psucie pieniądza były już znane od czasów rzymskich, a pewnie i dawniej. Ja wymienię tylko te najbardziej oczywiste sposoby zyskiwania państwa na inflacji. Po pierwsze, efekt Cantillona. Otóż ten, kto emituje pieniądz, może wydawać ten pieniądz w korzystniejszy sposób, dlatego że państwo drukuje pieniądze, te pieniądze trafiają na rynek, pojawia się podaż pieniądza, w związku z tym rynek reaguje na tę zwiększoną podaż pieniądza podniesieniem cen i państwo może wydawać ten pieniądz, zanim te ceny zostaną podniesione i w związku z tym robi to w korzystniejszy sposób. Po drugie, wynagrodzenia zawsze rosną wolniej niż inflacja, dlatego też inflacja najbardziej uderza w najbiedniejszych i państwo jest w stanie uwłaszczać się na ich majątkach, kiedy oni bankrutują.
A po trzecie, państwo jest w stanie rozmywać swoje długi w powodzi pieniądza. Przy tym wszystkim faktycznie można jeszcze dodatkowo łatwiej wygrać wybory, przekupując ludzi ich własnymi pieniędzmi. Więc ja przypuszczam, że ktoś tam pofatygował się do prezesa i powiedział mu: wodzu, ja wiem, że wódz nie chce podnosić tych 500 plusów, bo to proinflacyjne by było, ale może byśmy ich tak jednak dodrukowali, bo my na tej inflacji dość sporo zyskujemy. Możemy nie dość, że przekupimy jak zwykle ludzi ich własnymi pieniędzmi, to jeszcze możemy rozmyć nasze długi w powodzi pieniądza. Możemy uwłaszczać się na tym majątku, możemy skuteczniej te pieniądze wydawać. Ważne tylko, żeby nie było hiperinflacji, bo hiperinflacja to już by była przeginka w drugą stronę, ale kilka lat takiej bardzo wysokiej inflacji w sumie to by się nam jakoś spinało i chyba jeżeli podniesiemy te 500 plusy, to jeszcze hiperinflacja nam nie wywali. Natomiast chciałbym, żebyśmy zastanowili się, co nam na tym etapie wiadomo. Wiemy na pewno, że rządzący zyskują na inflacji, jednak to, że zyskują na inflacji, wcale nie musi oznaczać, że chcą inflacji. I pytanie brzmi, czy chcą inflacji? Ja uważam, że tak. Dlaczego tak uważam? Dlatego, że gdyby nie chcieli inflacji, to podnieśliby od razu stopy procentowe do poziomu 20% i myk, nie mamy inflacji. No oczywiście mamy wtedy inne problemy, bo wtedy mamy recesję, mamy pewnie 20% bezrobocie, musimy te wszystkie bezdzietne baby wywalić z urzędów. Długi, koszt obsługi naszego zadłużenia dramatycznie rośnie i robi się boleśnie. Natomiast inflacji wówczas nie mamy. No dobrze, wiemy już, że rządzący zyskują na inflacji. Wiemy, że chcą inflacji. Między innymi dlatego, że inflacji chcą również wyborcy. 52% populacji stanowią kobiety, 55% wyborców stanowią kobiety. Kobiety głosują aktywniej od mężczyzn, dlatego nie da się wygrać wyborów bez głosów kobiet, co widać po tych pożałowania godnych widowiskach typu Donalda Tuska, który tam podlizywał się temu stadu rozkapryszonych kobiet z takimi naburmuszonymi minami, roszczeniowych takich, to widać po ustawie Mieszkanie za pomówienie antyprzemocowej 2.0, to widać właśnie po tych 800 plusach. Wszyscy dobrze wiemy, że nie bez przyczyny otwarta portmonetka ma kształt żeńskich organów płciowych. Po prostu kobiety zawsze będą głosować za tym, aby rozdać im cudze pieniądze, nieważne, że z dodruku, więc Wiemy już, że rządzący zyskują na inflacji, że chcą inflacji, ale teraz warto zastanowić się, czy chcą większej inflacji. I tutaj już mam wrażenie, że ich działania niestety podsuwają nam pewną odpowiedź, ponieważ no widzimy te 15, 16, 17, 18, 19 emerytury. Oczywiście również dla kobiet, przecież kobiety stanowią większość emerytów. No i to pompowanie tych pieniędzy w rynek świadczy o tym, że rządzący prawdopodobnie chcą dalszej inflacji, taką ostateczną deklaracją tego, że rządzący chcą dalszej inflacji, byłoby właśnie podniesienie 500 plusów, ich waloryzacja. Zobaczymy, czy to nastąpi. No dobrze, skoro już wiemy, że rządzący zyskują na inflacji, że chcą inflacji i całkiem prawdopodobne, że chcą inflacji większej niż obecnie, może zastanówmy się, jesteśmy dorośli, może warto rozważyć, czy taka inflacja jest dla nas korzystna, ponieważ inflacja ma pewne wady i zalety. Wadą inflacji jest to, że inflacja jest niszczycielem kapitału, że utrudnia bardzo długoterminowe inwestycje, ponieważ ciężko jest zaplanować takie inwestycje pod względem finansowym. Natomiast inflacja oprócz tego, że jest niszczycielem kapitału, jest również niszczycielem długów. I czy opłaca nam się rozmyć nasze długi w kontrolowanej powodzi pieniądza? Co jeszcze utrudni nam inflacja? Inflacja z pewnością utrudni nam import towarów. Osłabienie naszej waluty utrudni ściąganie towarów z zagranicy. I tutaj trzeba się bardzo mocno zastanowić, jakie towary ściągamy z zagranicy i czy możemy się bez nich obyć. Inflacja również bardzo utrudni nam ściąganie rąk do pracy z zagranicy i to myślę, że będzie nasz główny problem. Dlatego, że co do zasady, oczywiście od tej reguły też istnieją wyjątki, takie jak na przykład Japonia, natomiast co do reguły pracownicy sezonowi, pracownicy z zagranicy chcą zarabiać w silnych walutach. Moim zdaniem głównym zagrożeniem związanym z inflacją jest właśnie możliwość utraty pracowników. Po pierwsze, imigranci będą mniej chętniej do nas przyjeżdżać, a po drugie, Polacy będą jeszcze chętniej wyjeżdżać za granicę.
Dlatego sądzę, że lepszym rozwiązaniem byłoby to rozwiązanie bardziej bolesne w krótkiej perspektywie, czyli właśnie podniesienie stóp procentowych i spowodowanie recesji, no ale póki co jak zwykle odkładamy problemy na później. Jakie jest Wasze zdanie? Zapraszam do dyskusji w komentarzach. Ja niedługo publikuję materiał z odpowiedziami na Wasze pytania. Jak zwykle trochę się z tym ociągam. Jeżeli cenicie moją twórczość, to lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Możecie też rozważyć darowiznę. Link znajdziecie poniżej. Pozdrawiam.